Kodowanie i wyrażanie emocji. To jest, y, y, też odbywa się y, troszkę inaczej u dziecka w spektrum. Wszyscy z Was jesteście w stanie powiedzieć, cóż to za emocja jest tutaj w tym zachowaniu zaprezentowana. E, Dla chętnych zapraszam, żeby napisali na czacie, cóż to widać. E, My to widzimy, na to patrzymy, nazywamy tę emocję, zobaczymy, czy ktoś na czacie napisał. Rozpacz, złość, złość, brawo, super. Jesteście ekstra, rozpoznaliście złość. Bardzo dobrze. Dziecka neurotypowego. Czyli zezłościło się czymś. Dziecka w spektrum pod tym może być każda z tych. Smutek, radość, ekscytacja, nuda, przerażenie. Złość jest na czubku. Jest to sposób, w jaki dziecko okazuje emocje. Teraz kłopot jest w tym, że my widząc to, nazywamy, mówimy, złościsz się. A dziecko jest smutne w środku, ale my mówimy, że się złości. Więc ono mówi, że nie. Więc my dalej mówimy, że się złości, przecież nasze, przecież nasze oczy widzą, że się złości. No kłamczuk jeden. E, często powie, że nie, jeśli wie, jak się nazywa to, co czuje. Ale czasami nie powie nie i zacznie smutek nazywać złością. Czasami rozpacz nazywać złością, nudę nazywać złością, bo przecież nie wie, jak się nazywa ta emocja, którą odczuwa. O, naszym zadaniem, kodowanie i ekspresja emocji może być różna, może być bardzo odległa od tego, co dziecko prezentuje. Pod złością i po, na przykład pod agresywnym zachowaniem może, może kryć się tęsknota, a zadziwiająco nawet radość i ekscytacja. I znowu powiem tak, to jest, u małych dzieci to się, to się zdarza. U małych dzieci, małych takich niemowląt, my jakoś to tolerujemy, że co innego pokazują na wierzchu, a co innego może być pod spodem, jeśli odkryjemy, co jest pod spodem. A na ogół patrzymy tylko po wierzchu, więc tak, pod tamtą złością może być to. E, a pod tym spokojem, niewyrażaniem też mogą być wszystkie te emocje.